Trening przed nami. Dalej jesteśmy w wyzwaniu ujędrniania i wzmacniania. Skupiamy się dzisiaj na górnych partiach, ale uwaga, na plecach i na bicepsie. Oczywiście całe ciało będzie pracowało praktycznie razem z brzuchem w dużej części. Natomiast ćwiczenia, które będziemy dzisiaj wykonywać, są świetnymi ćwiczeniami na poprawę postawy i po prostu na wyprostowanie się. I to, co jest z mojej strony dość istotne, słuchajcie, przede wszystkim w ogóle przy treningach siłowych, czy używacie hantli, czy używacie gum, czy używacie czegokolwiek będącego obciążeniem, nie machajcie nadgarstkami. To jest najczęstszy błąd, jaki się wykonuje. I dzisiaj zrobimy sobie troszkę klatki piersiowej w połączeniu z plecami na dzień dobry, a mianowicie zrobimy pompki. Można dla lepszego efektu użyć sobie gum i z gumami spróbujemy zrobić takie pompki, żeby poczuć pracę zarówno klatki piersiowej, jak i pleców. Ja nie wiem, czy słychać, że chyba głos mi coś zaczyna siadać. Mam nadzieję, że mnie po prostu nie rozłoży trochę. Dobra, wychodzimy. I teraz tak, bierzemy gumę. Układamy się teraz w takiej pozycji znowu klęku podpartego, stopy luźno, ręce cofamy tak, żeby guma znalazła się pod klatką piersiową w momencie, kiedy schodzimy do dołu. Nie musicie schodzić bardzo nisko. Domykamy miednicę, palce rozszerzamy, można je ściągnąć, wtedy jest troszeczkę łatwiej. I uwaga, zaczynamy. Szeroko układamy te ręce, dlatego że chcemy możliwie dużym obszarem klatki piersiowej i pleców pracować. Ściągamy, aktywujemy brzuch i uwaga, 3, 2, 1, lecimy. Wdech nosem, wydech ustami. Staramy się poczuć, że w momencie, kiedy <clears throat> schodzimy do dołu, klatka piersiowa nam się rozciąga i napina w momencie, kiedy wychodzimy do góry w odwrotny sposób niż właśnie mięśnie pleców, bo mięśnie pleców spinają się, gdy schodzimy do dołu i rozluźniają, gdy idziemy do góry. Antagonistycznie pracują te mięśnie i cały czas pracujemy. Jeszcze mamy całe 9 sekund. I uwaga, luz, przechodzimy wąsko teraz. Co prawda to jest głównie będzie triceps pracował, ale plecy, klatka też. Do takiego trójkąta. Guma może Wam się zsunąć, więc uważajcie, Gucci zostaw. I schodzimy powolutku. Tyle, ile jesteśmy w stanie. Zobaczcie, nie musicie schodzić nisko. Często problemem osób, które chciałyby na przykład robić pompki, Gucci, no wyjdź, które chciałyby robić pompki, jest to, że na siłę próbują schodzić bardzo nisko do ziemi i potem jest problem z podniesieniem się. Absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tutaj teraz przynajmniej chociaż troszeczkę zaaktywizować te mięśnie Uwaga, 3, 2, 1. Luz. I teraz siadamy sobie wygodnie. Ja biorę sobie już dzisiaj trudniejszą troszkę gumę, czyli taką drugą w kolei. Pies nie wie, co zrobić, bo tutaj leży dzidzia i trochę kima. Tam nie wiadomo, czy się udać na łóżko, czy nie. <laughs> Zakładamy, słuchajcie, gumę. Prostujemy plecy, aktywujemy brzuch i uwaga, lecimy teraz w ten sposób, że delikatnie przyciągając z wydechem rotujemy dłonie w stronę sufitu kciukami, pracujemy plecami, wdech, rozluźniamy. I rotujemy te ręce. Staramy się czuć, że to mięśnie pleców właśnie ściągają nam tę gumę w stronę klatki piersiowej. Pracujemy, ja uwielbiam te ćwiczenia robić. Jeszcze bardziej lubię na ciężarach, ale gumy też są super, zwłaszcza w warunkach domowych, nie zajmują dużo miejsca. No, skakuj sobie. I wydech. I wydech. I wydech. I wydech. I ostatni raz. Super. Zostawiamy sobie jedną nogę prostą, druga noga zgięta do siadu płotkarskiego. Rotujemy znowu kciukiem w stronę sufitu, ściągamy łopatki. Ładnie proste plecy, aktywny brzuch, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa i lecimy do tyłu. Bez przeprostów, tak? Nie puszczamy tej ręki za mocno. Nie machamy też obręczami barkowymi. Staramy się nie ruszać tutaj całym ciałem. Wszystko sztywniutko i lecimy. Nie mogę się doczekać naszego grudniowego wyzwania co do szpagatu. Ostatnie 3, 2, 1 i luz. I teraz zmieniamy sobie szybciutko. Rotujemy znowu dłonią w stronę sufitu kciukiem i lecimy do tyłu. I wydech. Cały czas plecy proste, ściągnąć ładnie łopatki, głowa przedłużeniem kręgosłupa i cały czas aktywny brzuch. Nie możemy w tych ćwiczeniach, które wykonujemy, odczuwać napięcia w odcinku lędźwiowym. Tak, tutaj pracują zupełnie inne mięśnie, chociaż mięśnie na tym odcinku też, ale nie możemy czuć bólu, tak? Jeszcze, jeszcze.
I pamiętajcie, jeśli na przykład robicie jakikolwiek trening, uwaga, zmieniamy na obie nogi, teraz kciuki do siebie są, tak? I lecimy szeroko z wydechem. Znowu aktywujemy plecy. Natomiast jeśli jest taka sytuacja, kiedy na przykład robicie jakikolwiek trening, nawet czy to na pośladki, czy na uda, czy na mięśnie brzucha, a to jest bardzo częste, i czujecie odcinek lędźwiowy, to to znaczy, że Wasza technika jest nieprawidłowa. Zakresy są nie takie, nie potraficie jeszcze tutaj zaaktywować brzucha w tym kontekście, więc nad tym trzeba troszeczkę popracować. I pojawiły się takie pytania jeszcze parę razy i prośby, żeby wprowadzić zestaw ćwiczeń na mięśnie poprzeczne brzucha, na mięśnie poprzeczne, więc ja to zrobię, tylko w grudniu. I wydech, i wydech, i super. I teraz w tych ćwiczeniach nie powinniście czuć napięcia tutaj w karku. Jeśli czujecie, to znaczy, że nie ściągnęliście dobrze łopatek, wychodziliście głową do przodu i pracowaliście nie tymi partiami, które trzeba, więc trzeba dawkować, żeby dalej ta nasza technika była na tyle poprawna, żebyśmy skupili się na tym, co trzeba. I teraz uwaga, zamieniamy sobie z powrotem noga jedna. Łapiemy teraz dłoń wewnętrzną stroną w stronę sufitu, zaczepiamy sobie tutaj wygodnie. I to jest świetne ćwiczenie, które można spokojnie machać, oglądając nawet serial, bez problemu. Jedyne co, starajcie się pamiętać zawsze o oddechu. Zawsze we wszystkich ćwiczeniach, we wszystkich pozycjach, bez względu na to, która partia ma dominować w danym ćwiczeniu, zawsze z napięciem mięśnia jest wydech. Więc tutaj ściągamy tą taśmę, wydech, wydech. Pięknie pracuje biceps. Jeszcze cały. 3, 2, 1. Luz. Zmieniamy sobie stronę. I teraz lecimy. Cały czas pracujemy, oddychamy głęboko. Lecimy, oddychamy. Jeszcze chwila. I uwaga, ostatnie 3, 2, 1 i super. I teraz bierzemy ciężarki.
I wiele osób pokazuje treningi na wiosłowanie, tutaj jeśli chodzi o plecy. Ja uwielbiam wiosłowanie, natomiast wiem, że wymaga bardzo dobrze ułożonego ciała i właśnie aktywizacji brzucha. Wiele osób wiosłuje w staniu, pochyla się i na przykład ma w ten sposób ułożony kręgosłup razem z brzuchem puszczony i wtedy wiosłujemy i wtedy jedyne co czujecie to tak naprawdę odcinek lędźwiowy. Więc jeśli nie potrafimy tego jeszcze zrobić, bo to do tego kiedyś tam dojdziemy, natomiast na początek robimy wersję podstawową, czyli układamy się do klęku podpartego, trzymamy sobie ciężarek tak, żeby, zobaczcie, dłoń była mniej więcej na wysokości biustu i nie machamy tym ciężarkiem jak cepem, <laughs> tylko staramy się ułożyć ciało, aktywować brzuch i z wydechem wyjść do góry bez machania tutaj barkiem i całym tułowiem, napiąć właśnie plecy, wdech rozluźnić. Ten zakres, zobaczcie, jest bardzo okrojony. Nie ma on na celu absolutnie hipertrofii, natomiast zobaczycie, że i tak poczujecie, że te mięśnie pracują, tak? Że one tutaj zaczęły troszeczkę chociaż się aktywować. Łokcie blisko ciała, a właściwie łokieć, tak, ten, który wychodzi do góry. I zmieniamy sobie stronę. Ta ręka, która jest na macie, przypominam, słuchajcie, pod barkiem dłoń, natomiast nie robimy przeprostów, żeby łokieć pracował, tylko ładnie zginamy, wtedy aktywujemy mięśnie ramienia i lecimy. I cały czas aktywny brzuch. Ten brzuch pomaga Wam ułożyć, utrzymać pozycję i tak naprawdę, słuchajcie, jeśli dobrze czujecie mięśnie brzucha, to tutaj naprawdę ja myślałam, że dłużej mi zajmie odczuwanie tego prostego brzucha, ale już jest całkiem <laughs> nieźle. I on pracuje pięknie razem z całym ciałem, mimo tego, że robimy, jak widać, zupełnie co innego. I uwaga, ostatni raz mamy to. I obiecałam biceps, więc wersja bardzo prosta. Uwaga, oba ciężarki łapiemy do rąk. Układamy wewnętrzną stroną dłonie w stronę sufitu. Oczywiście nadgarstki są w linii prostej cały czas przed ramieniem. I ściągamy łopatki. Kto nie wie, czy się ściągną tutaj dobrze, to do ściany się przykleja. Głowa przedłużeniem kręgosłupa i lecimy.
Cały czas pracujemy. Oddychamy głęboko, elegancko. Cały czas sztywniutko, ramiona do ciała, łokcie do ciała. Oddychamy. Ostatnie 3, 2, 1. I dłonie w stronę sufitów, kciukami. I lecimy teraz druga strona, ale też biceps, triceps. Każde wyjście to jest wydech, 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 wydech. Pamiętajcie o ściągniętych łopatkach, tak? Nie odrywacie ramion, nie odrywacie łokci. Jak zaczniecie to robić, to zobaczycie, że będziecie czuć to ćwiczenie, uwaga, albo w obręczy barkowej, albo w łokciu właśnie. A tutaj w ogóle stawy nie powinny brać udziału, tylko pięknie mięśnie nam się spinają. Ostatnie 8 sekund. Ostatnie, ostatnie. 3, 2, 1 i klasa. I mamy to. Krótki trening na dzisiaj, nawet Dzidzia dała zrobić, spokojnie przekimała cały trening. Jutro, słuchajcie, lecimy z pośladkami, tak? Jutro taki zestaw troszeczkę bardziej na pompę pupy. <laughs> I tak, i właśnie, mam nadzieję, że głosu nie stracę, bo coś tak czuję, że mnie tak troszeczkę ten... Dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro o 18:00. Pa!